Witajcie kochani, witajcie kochani w tą cudowną noc. Ja nazywam się Adam, jestem uzdrowicielem duchowym, człowiekiem, który zajmuje się pomocą duchową oraz pracą z energią, pracą uzdrawiającą. Od kilkunastu lat w tym czasie pomogłem tysiącom ludzi w powrocie do zdrowia, w powrocie do ich energii, w powrocie do ich sił, a także dokonałem, jak to mówią, pewnych rzeczy, które można by określić fachowo niezwykłym uleczeniem albo cudem, czyli po prostu bywały takie przypadki, że nieuleczalne choroby po moich zabiegach po prostu odchodziły z chwili dosłownie na chwilę, co zresztą potwierdzają późniejsze badania, bo oczywiście ta osoba dalej się leczyła i lekarze powiedzieli po prostu: jesteś zdrowa. A teraz zapraszam do kontaktu, jeżeli potrzebujecie. Pod spodem macie mail transformacjaserca@gmail.com. Jeżeli potrzebujecie kontaktu z komórkowego, oczywiście tam też macie mój numer telefonu, z tym, że najpierw napiszcie SMS-a, gdyż nie odbieram numerów od osób po prostu, których nie znam. Napiszcie SMS-a wtedy ze sprawą, że na przykład, no nie wiem, potrzebujecie porady kart, albo na przykład potrzebujecie, że tak powiem, kontaktu w jakiejś sprawie, wtedy odpiszę lub oddzwonię, wiadomo. I, że tak powiem, będziemy wiedzieli, co dalej robić. A teraz przechodzimy do meritum, czyli do sprawy dzisiejszej nocy, dzisiejszego dnia i energii. Spotykamy się w niesamowitym dniu, a raczej w niesamowitej nocy, równonocy, czyli takiej nocy, która jest równa, ma tyle samo, że tak powiem, godzin, ile dzień. Takie noce są dwie w ciągu roku.
Jedna jest jesienna, druga jest wiosenna. Ta wiosenna charakteryzuje się tym, że wszystko, co negatywne, co nam w jakikolwiek sposób szkodzi, zaczyna odchodzić. To jest takie cykliczne. Gdy przy jesiennej równonocy dochodzimy w końcu do najmniejszego dnia, największej nocy, prawda, najdłuższej nocy, czyli niejako ta ciemność, prawda, pokonuje światło, jest takie w cudzysłowie, niedosłowne. O tyle w wiosennej równonocy jest odwrotnie. Zaczynamy wchodzić w okres, który będzie z każdym dniem więcej, w którym będzie z każdym dniem więcej słońca, więcej energii, więcej siły i tak dalej. Życie zacznie rozkwitać, aż dojdziemy do pierwszego dnia lata, czyli do najdłuższego dnia. Więc jest to jeszcze przed nami. Jakie energie teraz są, co się dzieje, już zaraz to wyjaśnię. A więc, moi drodzy, energie wiosny to energia odrodzenia. Odradza się zarówno natura, jak i nasze siły. Przynajmniej tak powinno być. My po zimie, po takiej energetycznej, w cudzysłowie oczywiście, stagnacji, wchodzimy w okres letni, w okres słońca, w okres większego może pobytu na świeżym powietrzu, w okres nowego cyklu. I tak jak przyroda zrobiła to niedawno, pokazała nam, ja zawsze obserwuję rośliny, mam taką za oknem wspaniałe drzewko, które kwitnie jako pierwsze. Są to magnolie. One kwitną jako pierwsze. Jak widzę, że jeszcze te pąki nie są takie jak trzeba, to wiem, że jeszcze wiosny nie ma. To samo było w tym roku. Były ciepłe dni takie wiosenne. Ludzie zaczęli już porządki wiosenne, zaczęli sadzić rośliny, zaczęli. Ja mówię, zaraz, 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 hola, hola. Spokojnie. Jeszcze jest przedwiośnie, ponieważ widzę po roślinach, one nie kwitną, one nie mają pąków, żeby kwitnąć, one jeszcze są w spoczynku. Nie mówimy o przebiśniegach, bo one nawet jak tam, no, są mrozy, to jest inna bajka.
To samo jest z nami. Te energie będą niejako zmuszały nas do przejścia w naturalny cykl. Niejako, żebyście to dobrze zrozumieli, nie chodzi o poddanie się w sensie, że mamy komuś się poddać trzeźwości, nie, nie. Chodzi o poddanie się energii, płynącej energii, żebyśmy my, tak jak te rośliny, one same wyczuły, kiedy jest wiosna, nie patrzyły na kalendarz, że dzisiaj, jutro, czy wtedy, kiedy akurat nam się wydawało, że słoneczko zaświeciło. Nie. One czekały na odpowiedni moment i zapewne za parę dni zobaczymy już kwitnące. Tak samo jest z nami. Czasem wydaje się, że nic się nie dzieje, a to jest naturalny cykl. Tak jak zasada wahadła mówi tak. Tylko teraz oczywiście tak przykładowo pokazuję, bo całkowicie ruszając tym wahadłem, tylko chodzi o pokaz, że czasem jest dobrze wahadło i jest dobrze, cudownie, ale po tej cudowności wahadło idzie w drugim kierunku, a niekiedy jest pośrodku. I czasem potrzeba w tym przestoju, jeżeli mamy taki przestój, to dobrze. Czasem ten przestój jest nam potrzebny, żeby nasza energia, nasza dusza, że tak powiem, poskładała się. Czasem jest to zastój, który jest nam potrzebny do po prostu przejścia właśnie, że tak powiem, w nowy cykl. To się dzieje bardzo często właśnie taki, nazywamy to depresją wiosenną, prawda? Takie przejście w nowy cykl, że po tej zimie, jak to mówię, ta stara energia z nas schodzi w postaci takiej, no takiej troszeczkę, nie wiem, tygodniowej, dwutygodniowej handry, takiej troszeczkę obniżenia nastroju, takiej depresji, jak to mówią, wiosennej, absolutnie nic chorobowego, to jest po prostu naturalny cykl, tak? Przejście pomiędzy letnim a zimowym, prawda? To samo dzieje się z naszą energią. Nasza energia też niejako w okresie zimowym czujemy jej mniej, ponieważ mamy mniej dostaw słońca, mniej wytwarza się w organizmie wielu rzeczy, które zależne są właśnie od temperatury, od pogody, od słońca. I nawet w tak ciepłą zimę jak była, jednak nie odczuwaliśmy tego tyle, co będziemy odczuwali raczej latem. Więc moi drodzy, korzystajmy z energii światła słońca. Światło słońca jest nam potrzebne teraz bardzo. Chodzi o to, żebyśmy szli na spacer, ten ruch.
Dla naszych oczu, dla naszego mózgu ten ruch przestrzeni jest niezbędny. Bez niego, że tak powiem, nasz mózg by oszalał. Jakbyśmy cały czas mieli taki widok. Nieruchomy, jak się poruszamy, ruszamy głową, cały czas coś nie. Jakbyśmy mieli taki, chyba by oszalał. To samo jest ze słońcem. Pójdźmy czasem na słońce, one nie tylko oczyszcza, rozświetla nasze ciało, naszą energię, niejako takim oczywiście w cudzysłowiu, wypalając negatywne energie, które nazbierały się nam może w ciągu dnia, może w ciągu jakichś tam, prawda, nie zdarzeń, które się wydarzyły i po prostu ja jako facet tak mam, idę na duży spacer, jak to mówią, żeby po prostu, jak to mówią, odreagować, po prostu idę na spacer i po prostu muszę się przejść. Gdzie? Gdzieś po prostu idę. To jest czas, gdy powinniśmy korzystać z energii słońca w celu właśnie naszego wzmocnienia. Słońce też otwiera, ma zbawienne działanie, może nie aktywuje, otwiera, potrafi rozkruszyć zwapniałą szyszynkę. Nasze trzecie oko, szczególnie to poranne takie słońce, takie gdzie wschodzi słońce jeszcze jak będą te cieplejsze dni. Teraz jest energia, moi drodzy, wzrostu. Dzisiaj jeszcze powiem, co warto dzisiejszego dnia zrobić, ale to w innym filmie, bo tutaj to nie chcę poruszać. Teraz mamy równonoc. Wiele osób robi różnego rodzaju rytuały, różnego rodzaju rzeczy. A ja wam powiem tak. A co wam szkodzi zapalić podgrzewacz, świeczkę oczywiście w takim miejscu, gdzie no możecie, prawda, że możecie ją zostawić. Tak jak powiedziałem w różnych filmach, po prostu wziąć ją, nie, napełnić swoją energią, pobłogosławić, jak wolicie. Zapalić i niech się darzy. W czym problem? Żeby to symboliczne światło rozświetliło po prostu waszą energię. Czy jest w tym coś złego? To jest bardzo dobra rzecz. Zapraszam także na skorzystanie z potężnego rytuału 33 świec. Jest to pradawny rytuał anielski, który oczyszcza z każdych negatywnych energii na cały rok. Wszystkie energie, które się zdarzyły w ciągu roku, są usuwane i zabezpieczany jest człowiek przed wieloma energiami na właśnie cały rok. Jest to jednorazowy rytuał, który można zrobić tylko raz w roku dla danego człowieka. Dlatego zapraszam każdego, jeżeli by potrzebował takiego rytuału. Jest to naprawdę jeden z potężniejszych rytuałów anielskich, jaki jest w ogóle i przyznam się szczerze, wątpię, żeby był ktoś, kto ten rytuał zna, ponieważ ja dostałem go z przekazów i tak jak powiedziałem, nie tylko stosuję dla siebie, ale stosuję dla wielu osób, które wiedzą, że to działa. Także jeżeli byście chcieli, wiem, że to żaden argument, ale jakbyście chcieli, to zapraszam. Co jeszcze warto wiedzieć o tej energii tej wiosny? Teraz wchodzimy w energię właśnie nowych nadziei, nowych możliwości. Te możliwości będą wynikały zarówno z pogody, to rzecz oczywista, jak i po prostu z tej energii, która cały czas wzrasta. Moi drodzy, jesteśmy cały czas w energiach, które było czuć w ostatnim czasie, że bardzo nam nie sprzyjały. Ciężkich energiach. Dlatego ochrona, ochrona, jeszcze raz ochrona energetyczna jest w tym czasie bardzo ważna. Zastosujcie swoją własną ochronę. Możecie, nie wiem, modlitwę do Anioła Stróża, zwrócić się do źródła, do swoich opiekunów, może do jakiegoś archanioła, na przykład Archanioła Michała. Możecie mantrę ochronną zastosować. Stosujcie ochronę tą, którą czujecie. Jeżeli nie wiecie, jak zrobić ochronę, a czujecie, że jest wam potrzebna, zgłoście się do mnie. Bo uwierzcie mi, w dzisiejszych czasach, a dokładnie teraz, naprawdę jest bardzo gęsto od ciemnej energii, która bardzo nas atakuje. Od wywoływania naprawdę stanów takich już skrajnych, chorobowych, typu depresji i tak dalej, do takich rzeczy jak po prostu niepowodzenia, kłótnie i tak dalej, które pojawiają się albo są pokoleniowo. Warto się tego pozbyć, jeżeli chcecie, jeżeli potrzebujecie, jeżeli czujecie, że może coś takiego być, zapraszam do analizy. Wtedy będziemy wiedzieli, czy na pewno taka sytuacja wystąpiła, czy nie trzeba nic robić, jest to inna przyczyna.
A zatem zapraszam Was, moi mili. Mam nadzieję, że podobało Wam się to, co powiedziałem. Jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę. Was to nic nie kosztuje, a mi to bardzo pomaga. Jeżeli nie zasubskrybowaliście, zasubskrybujcie mój kanał. W razie potrzeby kontaktu macie tam pod spodem zarówno mój mail transformacjaserca@gmail.com, jak i możecie się skontaktować ze mną przez podany numer telefonu, z tym, że najpierw wyślijcie SMS-a, w jakiej sprawie, czy tam kim jesteście, żebym wiedział po prostu, no bo tak jak powiedziałem, obcych po prostu telefonów nie odbieram, bo tak mam. I tyle. Także zapraszam serdecznie wszystkich, którzy naprawdę potrzebują tej pomocy, bo jak już nieraz wspomniałem, do mnie się zgłaszają osoby, które potrzebują naprawdę pomocy, bo możecie mi wierzyć lub nie, ale jestem znany z tego, że jestem człowiekiem do zadań specjalnych. Na Facebooku moje stare konto Garuda Adam Sulikowski już jest znane od kilkunastu lat, ale ostatnio coś się stało z hasłem i mam kłopoty, dlatego już od dłuższego czasu jestem na Enochiański Uzdrowiciel, a Enochiańska Przystań jest to moja strona, przez którą warto się skontaktować, jeżeli potrzebujecie tylko kontaktu, a jeżeli potrzebujecie, że tak powiem, może porozmawiać, może potrzebujecie po prostu, jak to mówią, może macie coś fajnego do przekazania, zapraszam wtedy oczywiście do grona znajomych. Póki jeszcze <laughs> Facebook jeszcze, jak to mówią, nie zrobił jakiegoś małego limitu. A zatem zapraszam serdecznie, moi drodzy. Od razu mówię, że mało jestem na Facebooku, niemniej jednak staram się chociaż wiadomości troszeczkę, że tak powiem, ogarniać, bo nie wiem dlaczego, ale po prostu jakoś czasu zbytnio na media nie mam. Tutaj jestem na YouTubie codziennie wieczorkiem staram się być. Także szukajcie mnie, jeżeli jest taka potrzeba. Zapraszam. A zatem trzymajcie się, żeby już nie zanudzać. Do zobaczenia, z Wami był Adam. Pa!